W marcu nasz Tomasz Hajto rozgrywa zaledwie 3 spotkania w drugiej Bundeslidze. 2 wysoko i pewnie wygrywa. Niestety trzecie kończy się trochę pechową porażką na własnym stadionie. A przy takich wynikach po 27 kolejkach nasze Die Königsblauen ma ugrane 52 punkty i jest na czwartym miejscu. Niestety do trzeciego Heidenheim tracimy 4 oczka, do drugiego Hamburga 8, a do prowadzącej Norymbergi aż 10 punktów. Do końca sezonu pozostaje już zaledwie 7 kolejek i w tym momencie staje się już powoli jasne, że szanse na zajęcie drugiego miejsca dającego nam bezpośredni awans do pierwszej Bundesligi powoli robią się już tylko iluzoryczne. No niestety strata punktowa jest chyba za duża. Oczywiście wciąż jeszcze mamy tutaj o co grać, bo w naszym zasięgu zdecydowanie bardziej jest miejsce trzecie, na którym jest w tym momencie Heidenheim, do którego tracimy 4 punkty, a więc nie ma jeszcze dramatu. Trzeba tylko teraz w tej decydującej fazie, w tej końcówce sezonu po prostu zacząć wygrywać. A czy takie wyniki będziemy osiągać? O tym przekonamy się już w tym ósmym odcinku naszej odbudowy Schalke 04, na który serdecznie Was wszystkich zapraszam. Witam Was i lecimy do przodu. Ale zanim rozkręcimy się tak na dobre, no to jeszcze kartka z kalendarza. A tutaj mamy 1 kwietnia, a więc comiesięczna kontrola finansów klubu. Bilans ogółem, jak widzimy, wynosi już prawie minus 32 miliony. Zadłużenie się pogłębia i nie wygląda to dobrze. Jest naprawdę coraz gorzej. O dziwo, jak do tej pory zarząd jest usatysfakcjonowany stylem prowadzenia zespołu przez naszego Tomka Hajtę. Niestety, kiedy wejdziemy w składowe tej oceny, a więc strategię klubu czy rozegrane mecze, tutaj nasz prezes jest już mocno rozczarowany. Nota plus 3. Atmosfera w szatni dobra, ale niestety z tendencją spadkową. Natomiast poparcie dla menedżera bardzo dobre. Przechodzimy zatem do naszego pierwszego starcia ligowego w kwietniu, a będziemy się mierzyć na wyjeździe z Dynamo Drezno. Bukmacherzy są zgodni, jesteśmy faworytami w tym meczu i liczymy po cichu na zwycięstwo. No już jesteśmy w szatni domowego obiektu Dynama Drezno, a więc Rudolf Harbig Stadion. Nie zagramy w optymalnym składzie, bo przecież pamiętamy, nasz kontuzjowany napastnik Simone Terodde wciąż jeszcze nie wyleczył swojego urazu i jest w trakcie rehabilitacji. 3 kwietnia, godzina 13:30. Gospodarze w ustawieniu 4-2-3-1 na ataku Daferner, na skrzydłach Borello i Königsdörffer. A my oczywiście w ostatnio ogrywanej formacji 4-3-3 na szpicy, postrach wszystkich w tej drugiej Bundeslidze, Fabio Silva. No i jeszcze tabela, a tutaj jak się okazuje w tym sezonie Dynamo Drezno rozpaczliwie broni się przed spadkiem, jest na 16. miejscu. Ouwejan wznawia grę wyrzutem piłki z autu, Flick odgrywa mu ponownie Ouwejan dośrodkowuje, Czurlinow uderza z główki, piłka trafia w słupek, ale zamieszanie, tam jakiś kiks był, ale gospodarze wybijają, no szok. Czurlinow zabiera się z piłką prawą stroną boiska, rozpędzony, ale zatrzymał się spod linii końcowej, wycofuje, tu jest Rand, dośrodkowuje, ale niestety zbyt mocno Piłka przeszła całe pole karne, zamyka z drugiej strony Bulter, Ouwejan, Flick, zamykamy gospodarzy w ich polu karnym, Palsson, Zalazar, prostopadłe podanie, ależ fantastyczne uderzenie Fabio Silva takimi nożycami, ależ nieprawdopodobny strzał, no fenomen, ale moment, bo sędzia pokazuje chyba pozycja spalona, co jest niemożliwe, weryfikację mamy i zaraz się przekonamy, a jednak jest gol uznany. Zalazar przy piłce w środkowej strefie boiska podaje do Flicka, ten wycofuje do Palssona, który ładnie tutaj przerzuca ciężar gry na prawe skrzydło. Czurlinow ma trochę miejsca, wycofał, Rand dynamicznie wpada w pole karne, Zalazar, Czurlinow, Rand, dośrodkowanie, Fabio Silva zamyka tą całą akcję z główki, strzela, mamy 2-0, a jednak nie, znowu podbiega sędzia, no nieprawdopodobne, nie ma strzelonej bramki bez weryfikacji na warze, a więc sprawdźmy, czy tutaj był spalony, nie, jest zaliczona bramka, mamy 2-0. Zawodnicy Dynama Drezno w posiadaniu piłki na naszej połowie próbują konstruować atak pozycyjny, ale Wiktor Palsson, ależ tutaj odbiór fenomenalnie jak profesor. Już rozpoczynamy kontrę naszego zespołu. Fabio Silva, Palsson, takie kółeczko w środku boiska, zagrywa do Zalazara, Flick, Fabio Silva na jeden kontakt, Czurlinow, prostopadle, Fabio Silva, ależ uderzenie trafia w słupek, no co za nieprawdopodobne, ależ pech, miałby już skompletowanego hat-tricka w pierwszej połowie, no niestety. No i pierwsza odsłona tego spotkania za nami, pomimo że może nie było jakichś wielu sytuacji podbramkowych, to pewnie prowadzimy 2-0 po fantastycznych uderzeniach Fabio Silwy, szczególnie ten pierwszy gol, no stadiony świata. To już 60. minuta meczu, boisko opuszcza Mariusz Bulter, w jego miejsce na murawie melduje się Mehmet Chanaydin. Gospodarze wznawiają grę wyrzutem piłki z autu w okolicach środkowej linii boiska. Morschel, Borello przyspieszył, ale jest tutaj kryty przez naszego zawodnika. Zalazar ładnie odebrał, ale tylko na chwilę. Morschel, dośrodkowanie Daferner, ale nad poprzeczką spokojnie. Zawodnicy Dynama przy piłce rozpoczynają konstruowanie swojej akcji od linii obronnej. Kade wycofuje Ehlers, Ehlers do przodu, zatrzymał się, Kade posyła piłkę na wolne pole, jest tu Borello, ależ niebezpiecznie będzie strzelał, no i niestety Farman tylko odprowadził piłkę wzrokiem, nawet nie próbował interweniować, a ta wkręca się przy słupku do naszej bramki. Jest niestety 1-2. Lowe wyrzuca piłkę z autu na wysokości naszego pola karnego. Morschel ponownie odgrywa do Lowe. Morschel w polu karnym odwrócił się, dośrodkowanie. Königsdorfer, ależ było groźnie. Czurlinow przy piłce przed polem karnym przeciwników podaje do Ranftla, ten wzdłuż linii do Zalazara. Ponownie Ranftl, ależ przepiękne uderzenie, no tego się chyba nikt nie spodziewał zza pola karnego. Taka podkręcona piłka i kto to strzela? Nasz prawy obrońca. Mamy wynik 1-3, pięknie. Ależ kończymy ten mecz no przepięknym golem Reinholda Ranftla, a przecież rozpoczynaliśmy to spotkanie fantastycznym trafieniem Fabio Silwy. Ostatecznie wygrywamy 3-1 i wszystko się zgadza. Dopisujemy sobie 3 punkty i zmniejszamy tym samym naszą stratę do trzeciego Heidenheim do jednego oczka. Tyle tylko, że ci jeszcze nie grali w tej kolejce. Po tej porażce Dynamo Drezno osuwa się do strefy spadkowej, ale to już nie jest nasze zmartwienie. W samym meczu w 75. minucie, kiedy strzelili tą bramkę kontaktową, zrobiło się naprawdę niebezpiecznie.
Ale tego dnia to było wszystko, na co stać było Dynamo Drezno. W szybkim tempie przechodzimy już do naszego następnego spotkania w drugiej Bundeslidze, a czeka nas niezwykle ważny mecz. Starcie, w którym gościć będziemy na własnym stadionie drużynę FC Heidenheim, a więc naszych największych i głównych jak na razie rywali w walce o to trzecie miejsce w lidze. I tutaj trzeba sobie powiedzieć krótko, ten mecz trzeba absolutnie wygrać. Remis właściwie nas nie interesuje, bo kompletnie nic nam nie daje. Natomiast o porażce nawet nie wspominam, bo ta przekreśliłaby właściwie nasze szanse już na trzecie miejsce. Wszyscy w zespole doskonale zdają sobie sprawę, jak ważne to jest spotkanie. Tomasz Hajto dodatkowo umotywował zawodników. Tutaj nie ma taryfy ulgowej, tu trzeba wspiąć się na wyżyny swoich umiejętności, tu trzeba zagrać absolutnie na maksa i trzeba wygrać. 10 kwietnia, godzina 13:30. Oczy wszystkich kibiców, zarówno na trybunach, jak i tych przed telewizorami, zwrócone tylko na jednego zawodnika, na Fabio Silvę. Tylko on nas może tu poprowadzić do zwycięstwa. Goście w ustawieniu 4-2-3-1 na szpicy, bramkostrzelny Kleindienst, za jego plecami nasz do niedawna zawodnik Drexler. A w tabeli oczywiście Heidenheim z punktem przewagi nad nami. Kamiński przy piłce w okolicach środkowej linii boiska, dostrzega na lewej stronie Owerzana, zagrywa mu piłkę, ten podaje w pole karne, jest tu Bulter, ładnie, ale już krycie dwóch zawodników, Fabio Silva nie jest w stanie się obrócić przy piłce, Bulter zagrywa, Czurlinow mocne uderzenie, ale zablokowany niestety i goście wybijają. Jeden z zawodników Heidenheim przedziera się lewą stroną boiska, jest już przy linii końcowej, ale podcinany, przewraca się, był faulowany przez Randfla, miejmy tylko nadzieję, że to nie będzie czerwona kartka, na szczęście to jest tylko żółta, ale jest niebezpieczny rzut wolny spod linii końcowej, mamy dośrodkowanie, uderzenie, ale piłka trafia w słupek, wychodzi, na szczęście spokojnie. Ouwejan wznawia grę wyrzutem piłki z autu prosto pod nogi Flika, ale ten atakowany wycofuje do Palsona. Palson ładnie kółeczko technicznie za Lazar. No niedokładne to zagranie, na szczęście Ouwejan znowu zbiera tą piłkę. Jest w okolicach pola karnego. Bulter wykłada Zalazarowi, ten przed pole karne. Czurlinow, ależ piękne, mocne uderzenie, szkoda, że niecelne. Kamiński przy piłce podaje na lewą stronę do Ouwejana, ten do Bultera. Bulter, ale pod pressingiem rywali podaje do Flika. Ponownie Ouwejan, ciężko się przedrzeć nawet przez środkową linię boiska. Zasieki podwójne postawione przez zawodników gości. Ouwejan ponownie Bulter, zagranie piękne, diagonalne na wolne pole, jest to Fabio Silva, strzela, niestety bramkarz górą, no szkoda. Pik wyprowadza groźną kontrę swojego zespołu, podaje do Kleinsta, ten atakowany przez Randfla skutecznie, ale musi bardziej uważać, przecież ma na swoim koncie żółtą kartkę. Już sunie nasz atak, Czurlinow z prawej strony dośrodkowanie, Bulter, ale no nie za słabo, takim strzałem nie zaskoczymy. Koniec pierwszej połowy i pomimo, że mamy wynik bezbramkowy, to emocji tutaj nie brakuje. Cały stadion jest jak wulkan, wszyscy kibice dobrze zdają sobie sprawę, jak ważny to jest mecz. Mamy sytuację, stwarzamy okazję, no niestety na razie nie byliśmy w stanie żadnej wykorzystać.
Ale miejmy nadzieję, że w drugiej odsłonie tego meczu to się zmieni. Jeszcze w przerwie robimy pierwszą zmianę. Miejmy nadzieję, że w tym momencie wyciągamy prawdziwego asa z rękawa. Oto bowiem na boisko wraca po długiej przerwie spowodowanej kontuzją Simon Terodde, a zastąpi grającego z żółtą kartką Wiktora Palsona. Przechodzimy na grę 4-2-4. Czurlinow przedziera się prawą stroną pola karnego, ale zapędzony do rogu boiska. Podaje do Ranfla, ten do Zalazara na jeden kontakt. Czurlinow szuka miejsca do uderzenia, strzela, zablokowany Bulter, jeszcze poprawka, no ale niestety spalony. Ranf wyrzuca piłkę z autu do Zalazara, ten bezpośrednio na jeden kontakt. Czurlinow, ależ fatalne pudło w takiej sytuacji. Rzut wolny dla naszego zespołu. Kamiński mocno, ale niestety prosto w mur. Piłkę zbiera Bulter. No jest ciężko, nie jesteśmy w stanie skruszyć defensywy rywali. A to już 71. minuta. Kamiński w pole karne, Fabio Silva, ależ sytuacja. No w końcu pięknie jest 1-0. No nareszcie się doczekaliśmy i kto strzela? Oczywiście on. Fabio Silva, stadion szaleje. Zalazar przy piłce w środkowej strefie boiska podaje do Terodde, ten do Czurlinowa, ale pod naporem przeciwników wycofuje Tiaf, Kamiński, ale spokojnie, przecież mamy teraz naprawdę dobry wynik, nigdzie nam się nie śpieszy. Zagranie w pole karne, jest tu Fabio Silva, spod linii końcowej Terodde strzela, mamy 2-0, no niewiarygodne, 2 minuty zaledwie później, ale moment, sędzia kontaktuje się z VAR-em, mamy weryfikację, czy tam była pozycja spalona, nie, to jest gol uznany. Ouwejan z lewego skrzydła zagrywa do przodu, niestety niedokładnie, piłkarze Heidenheim przechwytują piłkę, już ruszają do ataku, ale szczelnie się bronimy, no nie na tyle, bo Leipert znalazł tam trochę miejsca do środkowej Kleindienst, ale tam jest zablokowany rzut rożny. To już ostatnie minuty, ostatnie sekundy, zwycięstwo właściwie mamy już w kieszeni, niestety Marius Bulter odnosi kontuzję, musimy go zdjąć z boiska, w jego miejsce na murawie pojawi się Mehmet Chanaydin. Miejmy jednak nadzieję, że kontuzja Bultera okaże się niegroźna i szybko zobaczymy go z powrotem na boisku. A my no cóż, świętujemy, olbrzymia radość, wszyscy kibice na trybunach, przed telewizorami szczęśliwi. Ostatecznie wygrywamy w tym niezwykle ważnym meczu z FC Heidenheim u siebie 2-0. Dopisujemy sobie 3 punkty, ale jak to mawiał klasyk, ten mecz był właściwie jak o 6 oczek, bo przecież po tym zwycięstwie przeskakujemy w tabeli Heidenheim i po raz pierwszy od dawien dawna jesteśmy na trzecim miejscu. Ależ to było emocjonujące spotkanie. Długo co prawda nie potrafiliśmy strzelić bramki. Fabio Silva, nasz lider na ataku, grał słabo i kiedy Tomasz Hajto miał już go zdjąć z boiska, ten w 71 minucie otworzył wynik. To było niewiarygodne. Ale prawdziwą truskawką na torcie, jak mawia nasz Tomek, był niewątpliwie powrót przecież po długiej kontuzji naszego napastnika Simona Terodde i na dodatek jaki powrót? Od razu okraszony bramką. Tak więc wraca w pięknym stylu. Od razu melduje się w najlepszy możliwy sposób. Naładowani pozytywną energią, niesieni tym jakże ważnym zwycięstwem z FC Heidenheim, przechodzimy już do naszego kolejnego spotkania w drugiej Bundeslidze. Tym razem wybieramy się na SV Darmstadt 9-8. Bukmacherzy są tutaj zgodni, jesteśmy w ich ocenie faworytami. Rywal nie należy do najmocniejszych, zajmuje dopiero 16. lokatę w tabeli.
No i już jesteśmy w katakumbach tego domowego obiektu drużyny SV Darmstadt. Merckstadion am Bullenfalltor. Trochę długa nazwa, można połamać język, ale jakoś się udało. Do tego spotkania przystępujemy właściwie tylko bez jednego kontuzjowanego zawodnika, jakim jest środkowy pomocnik Dany Laca. Ale powiedzmy sobie szczerze, umówmy się, no to nie jest żadne osłabienie naszej drużyny, dlatego mamy prawo wymagać tutaj zwycięstwa. No niestety, ale dzisiaj zwyczajnie nie było nam pisane zwycięstwo. Ostatecznie remisujemy ten mecz 1-1. Jest to zwyczajnie skandal, kompromitacja i katastrofa, szczególnie kiedy weźmie się pod uwagę statystyki za to spotkanie. Nasza olbrzymia przewaga nie znalazła przełożenia na strzelone bramki. Owszem, już w 6. minucie prowadziliśmy po golu Fabio Silwy. Wtedy wydawało się, że to będzie spacerek i formalność. Niestety, jakże myliliśmy się. Na naszą zgubę nie podwyższyliśmy tego prowadzenia, a gospodarze w 77 minucie oddali jeden jedyny celny strzał w światło naszej bramki, no i zdobyli gola. Wtedy oczywiście obudziliśmy się wszyscy z ręką w nocniku, przeszliśmy na formację 4-2-4, no i rzuciliśmy się do frontalnego, zmasowanego ataku, no ale nic nam to już kompletnie nie przyniosło. Nasz kolejny blamaż w tym sezonie stał się więc faktem, dopisujemy sobie ten jeden marny punkt, a tymczasem w tej kolejce Heidenheim przegrywa swoje spotkanie i paradoksalnie po tym fakcie umacniamy się na trzecim miejscu. Darmstadt 98 ucieka ze strefy spadkowej, no i rzeczywiście, bo przed tym meczem przez chwilę w tej kolejce byli na przedostatnim miejscu w tabeli, ale ten jeden punkt zagwarantował im powrót na to 16. miejsce. Tak więc można zrozumieć determinację tego zespołu, przecież oni walczą w gruncie rzeczy o życie, bronią się przed spadkiem do trzeciej ligi. Panie i panowie, do końca sezonu pozostały już tylko ostatnie 4 kolejki. Można zatem się spodziewać, że walka o ten awans na finiszu będzie niezwykle zażarta. Jak tu piszą, pomiędzy trzema ekipami: Hamburger Sportverein, FC Nürnberg, no i oczywiście nasze Die Königsblauen. Tyle tylko, że bądźmy poważni, my w tej stawce się w ogóle nie liczymy. Przecież nasza strata punktowa do drugiej Norymbergi wynosząca 7 punktów, a do prowadzącego Hamburga aż 10, właściwie przekreśla nasze marzenia na bezpośredni awans do tej pierwszej Bundesligi. 7 punktów straty do Norymbergi, tymczasem przed nami 4 kolejki, ostatnie 4 mecze, w których teoretycznie możemy ugrać aż 12 punktów. Żeby było jeszcze ciekawiej, w ostatnim spotkaniu tego sezonu podejmiemy na wyjeździe właśnie zespół Norymbergi. Tak więc jakieś matematyczne szanse wciąż gdzieś tam istnieją. Niewielkie, bo niewielkie, no ale jakieś są.
Dlatego nie będziemy już czekać, przechodzimy do naszego kolejnego starcia w drugiej Bundeslidze, a gościć w nim będziemy na własnym stadionie ekipę Werderu Brema. Wciąż nie możemy skorzystać jedynie z kontuzjowanego Dany Lacy, ale pozostali zawodnicy wszyscy zdrowi, bez zawieszeń, tak więc teoretycznie możemy wystawić najmocniejszą jedenastkę. Tymczasem Werder, który przed sezonem był absolutnym faworytem do awansu do pierwszej Bundesligi, rozgrywa rozczarowujący, wręcz fatalny sezon i zajmuje dopiero 9. miejsce w tabeli, dlatego jesteśmy tutaj faworytami. No i potwierdzamy ten fakt, bo ostatecznie wygrywamy ten mecz 2-1 po dwóch trafieniach Fabio Silwy, a kogóż by innego. Całe spotkanie rozpoczęło się nie najlepiej, bo w 9. minucie przegrywaliśmy już po bramce Schmida. Tu ciekawostka, asystę przy tym trafieniu zalicza bramkarz Pawlenka, ale później Werder już tylko się bronił. Na nasze konto wpadają 3 oczka i tym samym przynajmniej chwilowo zmniejszamy naszą stratę do drugiej Norymbergi do 4 punktów. Tyle tylko, że ci jeszcze nie grali w tej kolejce. No i kto by przypuszczał przed sezonem, że z takim Werderem Brema, absolutnym faworytem do awansu, zresztą obok nas, dwukrotnie wygramy, a tymczasem gubić punkty będziemy ze słabeuszami tej ligi. Jakież to wszystko przewrotne. Oczywiście nie sposób jeszcze nie wyróżnić zawodnika tego spotkania, zawodnika, który wygrał nam ten mecz. Fabio Silva, bo przecież o nim mowa, autor dwóch goli, ocena 8,60. Portugalczyk jest w nieprawdopodobnej formie, w 11 meczach strzela już 13 bramek. Przechodzimy już do naszego kolejnego spotkania ligowego, a będzie nim wyjazdowe starcie z SV Sandhausen. Jesteśmy nieznacznym faworytem i obyśmy się spisali na miarę oczekiwań. No dobra, jesteśmy już na BWT Stadion am Hardwald. SV Sandhausen w tabeli jest na 10. miejscu, tuż za dopiero co ogranym przez nas Werderem Brema. Byłoby naprawdę miło, gdybyśmy powtórzyli tutaj podobny wynik. No niestety nie powtarzamy takiego wyniku ani żadnego innego podobnego, ponieważ ku zaskoczeniu wszystkich, zresztą co ja kurwa mówię, przecież to jest kompletny szok, ponosimy ciężką klęskę, przegrywamy aż 4-0 i takiej wtopy właściwie w tym sezonie chyba nie zaznaliśmy. Ale żeby było ciekawiej, statystyki za to spotkanie kompletnie nie odzwierciedlają tego wyniku, bo oddajemy dwukrotnie więcej strzałów, trzykrotnie więcej celnych w światło bramki i jedynie współczynnik XG gospodarze mają wyższy, bo 2,19, a my 1,85, ale też w sumie niewiele niższy. Oczywiście ten mecz wybitnie się nie ułożył, bo już w pierwszej minucie wyciągaliśmy piłkę z naszej siatki, później coraz bardziej ofensywnie nastawieni nadzialiśmy się na kolejne kontry, no i tak się to skończyło, jak się skończyło. Szkoda kurwa szczępić ryja. Jesteśmy zatem bez punktów, ale nawet gdybyśmy teraz to spotkanie z Sandhausen wygrali, dopisali sobie te 3 oczka, to w kontekście walki o to drugie miejsce nie miałoby to najmniejszego znaczenia, ponieważ Norymberga wygrywa wszystko. Podobnie zresztą jak HSV Hamburg i tym samym obie ekipy na dwie kolejki przed końcem Zapewniają sobie bezpośredni awans do pierwszej Bundesligi. A nam no cóż, pozostaje obrona tego trzeciego miejsca dającego baraże. Heidenheim ponownie pogubił punkty w tej kolejce, dlatego możemy trochę odetchnąć. Mamy 4 punkty przewagi. Ten mecz to była nasza absolutnie największa katastrofa w tym sezonie. Porażka z tak przeciętnym zespołem jak Sandhausen w takich rozmiarach naprawdę boli. No ale cóż, trzeba przejść do porządku dziennego i lecimy dalej. No i oczywiście nie mogło być inaczej, właściwie to się nawet można było spodziewać, że ten wynik naszemu Tomkowi to się odbije jeszcze czkawką. Te tytuły i nagłówki w mediach, Hajto pod lupą po zaskakującej porażce, no mówią same za siebie. Kibice najchętniej wykreśliliby ten dzień ze swoich kalendarzy. Totalna kapitulacja w konfrontacji z zespołem skazywanym na niechybny spadek z ligi. Co? Ale tutaj to chyba się rozminęli trochę z prawdą, bo przecież Sandhausen jest w środku tabeli i ani myśli o jakimś spadaniu. W kwietniu w drugiej Bundeslidze rozgrywamy 4 spotkania. Nasz bilans to 3 zwycięstwa i 1 pechowy remis. Ostatni mecz, który pierwotnie miał być również rozegrany w kwietniu, został przesunięty w terminarzu na 2 maja. No i niestety kończy się naszą ciężką klęską. Na dwie kolejki przed końcem sezonu jesteśmy na trzecim miejscu i mamy przewagę 4 punktów nad czwartym Heidenheim. I naprawdę trudno powiedzieć, czy to dużo, czy mało. Jeśli by założyć wariant najbardziej pesymistyczny, a takiego przecież nie możemy wykluczyć, i zespół FC Heidenheim w ostatnich dwóch kolejkach dwukrotnie wygra, to my, żeby się utrzymać na trzecim miejscu, musimy w ostatnich dwóch meczach ugrać 3 punkty. Tymczasem, jak się okazuje, wcale to zadanie nie musi należeć do łatwych, bo jak już wiemy, w ostatnim meczu tego sezonu zagramy na wyjeździe z Norymbergą. Wcześniej na własnym obiekcie podejmiemy FC St. Pauli i to właśnie w tym meczu musimy szukać zwycięstwa. Ale jak będzie, czy ostatecznie obronimy naszą trzecią lokatę w lidze i tym samym zagramy w barażach o pierwszą Bundesligę? O tym dowiemy się już w następnym odcinku, na który serdecznie Was już wszystkich zapraszam. Gorąco zachęcam do subskrypcji kanału, pozostawienia łapki w górę i komentarza. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.